W tym krótkim odcinku pokażę Ci, jak narysować prawidłowo kulę. Będziemy bazować na dwóch okręgach i skorzystamy z narzędzia wyciągnij wzdłuż. Wybieram narzędzie okrąg, C na klawiaturze. Zacznę od orientacji w czerwonym kolorze, strzałeczka w prawo. Zaczynam w punkcie początkowym układu współrzędnych. Klik, mocuję narzędzie, rozciągam, podaję promień 100 cm, Enter. Potrzebuję jeszcze jeden okrąg, tym razem w orientacji niebieskiej, strzałeczka do góry przed zamocowaniem narzędzia. Oczywiście punkt początkowy 120, Enter, spacja, usuwam wewnętrzną część płaszczyzny, to jest nasza ścieżka, to jest nasz profil. Zaznaczam ścieżkę, przywołuję narzędzie wyciągnij wzdłuż, Ctrl F, klikam w profil i kula gotowa. Zaznaczam wieloklikiem, następnie prawym odwróć płaszczyzny, aby orientacja była właściwa. Wieloklik, Ctrl G, stworzyliśmy bryłę. Aby rysowanie kuli zakończyło się na pewno sukcesem, zwróć uwagę, aby podczas rysowania okręgu wskazywać kolory zgodne z orientacją współrzędnych. W sytuacji, kiedy promień rysowanego okręgu jest w kolorze czarnym, segmenty mogą się ze sobą nie pokryć, przez co w rezultacie możemy nie uzyskać idealnego kształtu kuli. W tym wypadku skorzystaliśmy z domyślnej wartości 24 segmentów dla okręgu. W przypadku, jeżeli potrzebowalibyśmy większą dokładność lub mniejszą, pamiętaj, aby dla okręgów w pierwszej kolejności wybrać odpowiednią ilość segmentów. Gotową kulę zapiszmy, wybierając plik, zapisz jako kula.